Cześć i czołem, witam was wszystkich na moim jakże to skromnym, ale za to jakże i zacnym kanale. Widzimy się na e, tier liście, bo muszę tą serię kiedyś skończyć, a wiele nie zostało. Dzisiaj mamy tier listę, taką skromną broni do inżynierza, do inżyniera, ale nie jestem sam, bo jest ze mną specjalny gość, specjalista od inżyniera, który całe życie z kaskiem na głowie przesiedział. E, Powiedz coś.
Dzień dobry. Się nazywam Tordol Foxy. Mainujemy e e Enga. I no. Siema.
Dokładnie. Tier lista broni do inżyniera, jako że ja się nie znam, to mój specjalny gość będzie mnie prowadził, bo ja jedyne co wiem o inżynierze to tak naprawdę tylko to, że jest i istnieje. No, no to jak chcemy robić tą tier listę? Chcemy od samego początku do samego końca, czy chcemy z slotami na bronie polecieć po kolei?
Dawaj na początku.
W sensie od lewej do prawej, tak?
Tak.
Dobrze, no to mamy y, pierwszy klucz, gdzie go dajemy? Będziesz tytuł prowadził.
Efekt R V K. Ja oceniam efekt R V K. Mało go używam, ale fajna broń do fajnego gameplaya, taki ninja. Ja uważam ta broń na A.
Tak wysoko?
Tak, no ta broń jest fajna. Ma swoje tam minusy, ale no.
Ja ci powiem, nawet nie pamiętam. Ja wiem y, tą taką główną informację, że tym kluczem można się chyba do teleporta teleportować.
Tak, pod R ma takie wejście i wejście to, to spawn, a exit to, to teleportera. Tak.
A, a jak wygląda ta teleportacja? To ci się ładuje jakoś? Na przykład jak kanapka, czy jak to działa?
Taki specjalny taunt e, robić i piorun się wtedy pojawia.
Co, i możesz tego taunta sobie używać co chwilę?
Tak? I no. A co, nigdy nie używasz efekt R V K?
Nie, ja ani razu tego nie używałem. No, jakoś tak wyszło.
Okej.
Dobrze, yy, samosąd to jest, tak?
Tak, samorząd.
Dobra.
Fajna broń.
Ja daję tu.
Eee, też tak oceniam.
Ja samosądem trochę grałem, najczęściej używałem stoka, ale samosąd jest fajny, że te kryty daje. Jak działko rozwalam i to jest fajne.
No, jak twoje... To to musisz mieć tam ile sam killi i za to dostajesz kryty.
No, tylko jeszcze, żeby je dobrze wykorzystać, to trzeba umieć strzelać.
A... No i aima dobrego.
No, to drobny szczegół. Liczą się chęci, ja to zawsze powtarzałem.
Tak. No ten minus na ile tam amunicji, ale tak średnio widać, powiem tak.
No, jak masz te kryty i trafiasz, to ta amunicja nie boli aż tak mocno.
Mhm.
Znaczy mogę tak powiedzieć, że na brygadzie na sto procent czy tak możesz mieć na sześć amunicji na samosądzie.
No ale to na sto procent skrytach opłaca się grać tymi, takimi broniami w ogóle.
Wiem, wiem, ale ogólnie tak mówię taką ciekawostkę.
<clears throat>
Jednoręki bandyta. Na pewno na S powiem tak. Najlepsza broń ever do Enga.
Okej.
Powiem tak.
Okej, no syndrom Terminatora po prostu, tak? Ja też często tego używam, bo ja często jak gram już inżynierem, to Battle Engiem.
Tak. No tak, no to zmienia dosłownie cały gameplay Enga.
No, bo nie masz zwykłego działka, tylko masz takiego pierdka małego.
Dlatego to leci na S. No, który tak robi kille. Na placu na skautach.
No, oczywiście.
Pozdrawiam scout mainów.
No, niestety, nie ma łatwo.
Tak. Kieł. Powiem te mele.
Tego też nigdy nie używałem.
Czasem jest dobry, ale ten e, to przyspieszę tobie bicie i budowlę tobie wtedy sobie budują szybciej jak bijesz. Ale ten minus dwadzieścia pięć procent damage za mniej zabierasz, to wielki minus, ale ja uważam to chyba na B.
Dobrze, a kieł nie m-, kieł chyba szy-, rozwalasz sapera na hita, nie?
E, na trzy hity, to, to jest mi-, minus.
Aha, na trzy!
No, normal, normalnym plusem e, e, na dwa hity, a kie ma coś takiego na trzy mas.
Aha. Dobra, no to to jest syf, bo musisz na-, być naprawdę szybki, żeby się sapera pozbyć.
No, atak paniki.
Daję na A bez dyskusji, bo ja, ja jestem fanem.
Powiem, ta, też się zgodzę. Też używam atak paniki.
Jestem takim fanem ataku paniki, że nawet w kuriozum mam.
Mm, też mam kuriozum, Warpatem i specką nawet. Powiem tak.
O proszę, się powodzi.
No, dobra, te piloty.
P D A. P D A chyba na S, no bo to...
No e, no to budujesz działka i inne takie rzeczy, to wiadomo.
Tak, to jest podstawowa rzecz. Pistolet gdzie?
Pistolet to dobra broń, tak powiedzmy na A.
Dobrze. No stok, żadnych wad, z-, żadnych minusów.
E, ta. Ponson. Powiem tak, pewnie dużo mainów, dużo mainów engów powie na D, ja akurat dam na C, powiem tak.
No okej, damy. Kiedyś próbowałem.
Też próbowałem, ale czasami wychodziło.
Okropne. Czasami.
Jak to powiem, tak ja, jak powiem, ja jak robiłem questy na brygadzie z Ponsonem, to mi ciągle zabijałem ciągle osoby tym nieraz. I miałem bekę z tego dosłownie.
Hm.
No, jak ogarniesz i umiesz z tego strzelać, no to może być śmiesznie, ale jak nie umiesz, a ten pocisk za szybki nie jest.
No. Znam takiego, mam, znam takiego kolesia, co potrafi tą bronią bardzo dobrze las.
O proszę, się muszę poduczyć od niego.
Dobra, ryzykowny ratunek. Powiem tobie, ryzykowny ratunek tak na A.
A ja go zazwyczaj na M V M, M V M najczęściej używam.
Powiem. Też go mam na E V M-ie. A na Kazualu tak se średnio się przydaje, powiem tak tobie. Mm, jak jest blue, to na bardzo się nie przydaje, powiem tak tobie. Na bardzo jak e, broni z punktu, to się nie tam nadaje do bronienia działka. Ale ogólnie daje na A. Dajemy.
Dobrze.
Przepraszam.
Yy, to coś, ten pierdek mały.
Krótkie spięcie to powiem na C, jak bądź.
Ja tego nie lubię, mi się to akurat nie, bardzo nie podoba ta broń.
Pewnie jak Class Swordem albo Demomanem.
No, o, nienawidzę tego. Stok strzelba, gdzie dajemy?
Yikes. Sterepa powiem na S. Nie ma minusów, nie ma plusów. Jest idealna po prostu.
No, jest O P. Broń perfekcyjna. Yy, południowa gościnność, tak?
M L akurat ja jej nie lubię. Ja, daję, ja ją daję na D. Nie lubię tej broni, powiem tak tobie.
Okej, a to chyba kojarzę, że krwawienie po prostu daje.
Tak, ale tobie zabiera radokryty i tam ma, jest łatwo... Po prostu łatwo pryki mogą sobie zabić w czasach ognia.
Aha, no to syf.
Yep.
<clears throat>
Likwidator, moja ulubiona broń, ale ma swoje tam minusy, to na A.
No i się zgadzamy, ja likwidatora bardzo lubię, tylko też trzeba umieć strzelać, bo jednak ten metal...
No ja mam do niego proteskę nawet.
Co masz?
Proteskę nawet do tej broni.
O proszę, się powodzi znowu.
No. D.
Poskramiacz. Ja bym dał też na...
Tak, na A, ale te sekundy nieraz to psują, powiem tak.
No ta poskramiacz jest tak typowo pod defensywę, żeby tym działkiem sterować, bo pod atak...
No i na S M M A jest dobry.
No na M V M A też.
I stok plus, powiem na S.
No, to jest taki klasyczek. Fajnie bije, ulepsza, działa, żadnych wad.
Tak. Na dwa hity sapery.
Dokładnie.
Zdejmuję. Nie ma minusów, nie ma plusów.
A nie jak to coś.
Tak.
Teraz sobie tak zdałem w sumie sprawę, jak ja mało inżynierem grałem, bo tych trzech kluczy, co tu są, to ja nigdy w życiu ich nie używałem. Tak nigdy, nigdy.
Jajeks.
Aż dziwne to jest.
Hmm.
<clears throat> No cóż, takie jest życie.
Tak.
Dobra, szybko się nawet uwinęliśmy z tą tier listą, aż jestem zaskoczony.
No akurat to Indie ma mało broni, powiem tak, i szkoda, ale ma mało broni.
To jak kiedyś Valve się nauczy liczyć do trzech, może T F trzy powstanie, to zrobią coś. Tylko jak powstanie T F trzy, to coś spodziewam się, nawet jeżeli kiedykolwiek to nastąpi, że będzie na poziomie nowego C S a, ale to drobny szczegół, to moja taka opinia.
Tak.
Dobra, uwinęliśmy się z tą tier listą. Taka sobie skromna tier lista, kilka broni.
Mhm. No.
Dziękuję ci za przybycie, wreszcie się doczekałeś.
Te... No, też dziękuję za to, że tutaj mogłem być z wami. No.
No.
I mówię wam też, e, e, osoby, co oglądają ten filmik, też mam kanał, ale mało rzadko tam nagrywam.
No, ja właśnie, y, widziałem, może mo, podlinkuję, o, żeby sobie ludzie zobaczyli. Będzie z ciebie youtuber jeszcze większy ode mnie.
<laughs> Wątpię, ale fajnie tak mówisz.
Ja, ja nie jestem jakiś duży, ostatnio rozwój mojego kanału bardzo wolny jest. Delikatny kryzys, ale to wiesz, ważne, żeby robić z przyjemności, tak? A nie żeby być TikTokowym mózgiem, co jakieś głupie trendy nagrywa.
Ja, ja w ogóle nie oglądam TikToka, po co ja TikToka mam, po co oglądać.
Ja TikToka zacząłem nagrywać, żeby dodatkowych ludzi jeszcze z TikToka zdobyć. Zdobyć. I jak ktoś nie wie, to zaczął, zacząłem shortsy wrzucać na kanał. Teraz się regularnie, póki co mam plan codziennie, będą się na TikToku i na YouTubie filmy pojawiać, shortsy, także polecam. W opisie wszystko. No, no to ja ci jeszcze raz y, dziękuję za tą wspaniałą tier listę. To był zaszczyt, żeby z tobą występować.
Mi też, dziękuję bardzo.
No i co? Myśl, myślę, że jak będzie okazja, jeszcze kiedyś się spotkamy, jeżeli będziesz chętny.
Z przyjemnością.
Zobaczymy. Dziękujemy także wam, osobom, co ten film oglądały. Życzymy miłego wieczoru lub dnia. No i co? Żegnamy. Do widzenia i cześć.
Żegnamy.
I zaklinamy.
Hmm.